O mój Jezu, w hostii skryty, na kolanach wielbię Cię. Pochodź chleba, Ty spowity, bóstwo Twoje kryje się. Ty, co rządzisz całym światem, me zbawienie w ręku masz. Tu przed Twoim majestatem aniołowie kryją twarz. Ty, co rządzisz całym światem, me zbawienie w ręku masz. Tu duszy mojej, nie gardź moją cichą łzą.
Z Jezusem i nie mieli co jeść, przywołał do siebie uczniów i rzekł im: żal mi tego tłumu, bo już trzy dni trwają przy mnie, a nie mają co jeść. I jeśli ich puszczę zgłodniałych do domu, zasłabną. Będzie mógł ktoś nakarmić ich chlebem. Chlebów. Odpowiedzieli: siedem. I po... odmówił dziękczynienie, połamał i dawał uczniom, aby je